Soczewce tutaj się skupiają te różne narodowościowe historie, tylko że tym się należy chlubić, a nie mówić. Ostatnia ta sprawa, co pan mówił o tym krwawej niedzieli, to ja wspominałem, to jest oczywiście w moich książkach jest szeroko opisane. Krwawa niedziela to jest jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdzie sto sześćdziesiąt siedem dokładnie otoczono miejscowości, to tyle tam też było kościołów, kaplic, ale napadano w czasie innych świąt, na przykład Ihrowicy pod Tarnopolem napadnięto na Polaków w czasie Wigilii. Zamordowano księdza i dziewięćdziesięciu mieszkańców w czasie wieczerzy wigilijnej, w czasie procesji Bożego Ciała, bądź, bądź na przykład w Wielki Czwartek czy Piątek, więc tu, tu są straszliwe rzeczy się tam działy, ale zabijanie w czasie uroczystości kościelnej niestety było na porządku dziennym. Proszę.
Proszę księdza, dwa pytania. Jedno, czy istnieje monitoring? Czy istnieje monitoring jakby yy, no, poczynań banderowców w takiej formie informacji bieżącej i ostrzeżeń? A drugie pytanie, jaką rolę, to znaczy no, domyślamy się, że, że niezbyt ciekawą, ale organizacja mniejszości ukraińskiej w Polsce. Z, z, przypuszczam, że, on, że ona jest, no, wierchuszka jest probanderowska, pro, pro, pro tego, taka.
Znaczy, znaczy pyta, tak.
Czy, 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 czy domysł jest słuszny mój?
Na pytanie, gdzie, może ja razem odpowiem, bo pan na pewno chodzi o sprawy polskie. Jeżeli chodzi o sprawy ukraińskie, to banderyzm jest widoczny na ulicach, choćby te pomniki. Pojedziecie państwo do Lwowa, przy dawnym kościele Świętej Elżbiety stoi ogromny pomnik Bandery i wprawdzie w prawie każdym miasteczku, więc tam się to um, pokazuje. Nawiasem mówiąc, tu było pytanie o Janukowycza. No, Janukowycz zapowiedział, że do ósmego maja zniesie dekrety Juszczenki. To byłoby bardzo ważne. Tak też Parlament Europejski zaapelował. To jest ogromnie ważne, że Parlament Europejski się wypowiedział. Zobaczymy, czy dotrzyma tutaj słowa Janukowycz. Natomiast w Polsce nie można znowu też uogólniać, że wszyscy Ukraińcy i wszyscy, którzy należą do tego czy innego związku, mają sympatię probanderowską. Dostaję wiele listów od Ukraińców, Łemków, od ludzi, tak jak ja, pochodzących z mieszanych rodzin, którzy się radykalnie odcinają i którzy mówią wprost, że największym złem jest kult Bandery. Natomiast jest niepokojące, że szefowie organizacji Związku Ukraińców w Polsce no, Dają skandaliczne wywiady. No, najnowsza historia dotyczy szefa z, z Koszalina, który był wicedyrektorem Zamku Książąt Pomorskich w Szczecinie, Roman Biłas, który powiedział, że Bandera to był Sikor, tak jak Sikorski, a U P A jak Armia Krajowa. No oczywiście powstał ogromny ferment. No nie można, to tak jakby powiedzieć, że Armia Krajowa to była S S, a Sikorski i Grot Rowecki to byli tak jak Heinrich Himmler. No to wywołało ogromne emocje i dobrze, że zostało poruszone publicznie.